Jeśli jesteś osobą starszą i zmagasz się z cukrzycą typu dwa, posłuchaj uważnie, ponieważ to, co za chwilę ci wyjawię, może całkowicie zmienić twoje życie. Zapomnij o komplikacjach i strachu. Istnieje nawyk tak prosty i łatwy, że ma moc odwrócenia twojego zdrowia, dając ci więcej wolności i przywracając kontrolę nad twoim życiem. A zanim opowiem ci o tym sekrecie, o którym niewiele osób wie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej złotej wskazówki takiej jak ta. Chcesz dowiedzieć się, jak raz na zawsze zmienić swoją walkę z cukrzycą i mieć pełniejsze, bardziej energiczne życie? Zostań ze mną do końca, bo odpowiedź jest zaskakująca, dostępna i znajduje się zaledwie o jedno kliknięcie, gotowa do wdrożenia w twoją codzienność. Cukrzyca typu dwa to schorzenie, które dotyka miliony ludzi na całym świecie, a niestety jest coraz bardziej powszechną i niepokojącą rzeczywistością wśród nas, osób w kwiecie wieku. Pojawia się, gdy nasze ciało nie jest w stanie efektywnie wykorzystywać insuliny lub nie produkuje jej wystarczająco, co powoduje gromadzenie się cukru we krwi, czyli tej obawianej glukozy na szkodliwych poziomach. Wynik: szereg objawów i potencjalnych komplikacji, ciągłe zmęczenie, problemy ze wzrokiem wpływające na twoją niezależność, rany, które wolno się goją, a jeśli nie jest dobrze kontrolowana, poważne powikłania, które mogą drastycznie pogorszyć twoją jakość życia i autonomię. Wielu z nas dorastało w otoczeniu mitów i przestarzałych informacji na temat cukrzycy, wierząc, że to wyrok bez powrotu, że oznacza rezygnację ze wszystkiego, co lubimy, lub że jesteśmy skazani na życie pełne ograniczeń, zastrzyków i wyrzeczeń. Ale prawda jest taka, że cukrzyca typu dwa, w przeciwieństwie do innych typów, jest bezpośrednio i ściśle związana z naszymi codziennymi nawykami i stylem życia. I to właśnie tutaj tkwi wielka i wyzwalająca wiadomość. Masz nad nią ogromną moc, znacznie większą niż sobie wyobrażasz. Nie mówimy o natychmiastowych cudach, szalonych dietach czy drogich i niedostępnych rozwiązaniach, ale o prawdziwej zmianie, opartej na solidnej nauce, która poprawiła życie wielu ludzi, udowadniając, że można żyć dobrze i z jakością nawet z diagnozą. Więc, jaki to jest ten prosty i łatwy nawyk, który obiecałem Ci wyjawić, zdolny do bycia punktem zwrotnym w Twoim zdrowiu? Przygotuj się, bo odpowiedź może Cię zaskoczyć swoją prostotą, ale wpływ jest absolutnie gigantyczny. Mówimy o dodawaniu większej ilości rozpuszczalnego błonnika do Twojej codziennej diety. Tak, dokładnie tak. Błonnik, coś tak podstawowego, dostępnego i naturalnego, okazał się, dzięki licznym badaniom i dowodom naukowym, jednym z największych i najpotężniejszych sojuszników w walce z cukrzycą typu dwa, zwłaszcza dla nas, którzy jesteśmy w kwiecie wieku i szukamy więcej witalności i dobrego samopoczucia. To odkrycie, które może zrewolucjonizować Twoją codzienność bez większych wysiłków. Jak to działa w praktyce, w Twoim ciele? To czysta nauka i mądrość natury.
Błonnik rozpuszczalny, ten obficie występujący w cudownych produktach, takich jak owies, jabłka ze skórką, fasola, soczewica i niektóre nasiona, takie jak chie i siemię lniane, tworzy lepką i miękką żelową substancję, gdy styka się z wodą w naszych jelitach. Ten magiczny żel powoduje, że wchłanianie cukrów przez twój organizm jest znacznie wolniejsze. Wyobraź sobie, że tworzy on ochronną i delikatną barierę w twoim układzie pokarmowym. Cukier nie jest wyrzucany naraz i w dużej objętości do twojej krwi. Zamiast tego jest uwalniany stopniowo i kontrolowanie, unikając tych szkodliwych i niszczących skoków glukozy, zwłaszcza dla osób z cukrzycą. Dzięki temu stopniowemu uwalnianiu twoja trzustka nie musi naraz uwalniać potężnej dawki insuliny, a z czasem twoje komórki stają się bardziej wrażliwe na insulinę, którą już produkujesz. Oznacza to, że twoje ciało zaczyna lepiej wykorzystywać własną insulinę, optymalizując proces i kontrolując poziom cukru, co jest dokładnie głównym celem w zarządzaniu cukrzycą typu drugiego. Korzyści z prostego zwiększenia spożycia rozpuszczalnego błonnika wykraczają daleko, daleko poza samą kontrolę glukozy. Konsekwentnie przyjmując ten nawyk, zaczniesz odczuwać odnowioną i trwałą energię, ponieważ poziom cukru we krwi staje się stabilniejszy, bez tych wzlotów i upadków, które powodują wyczerpanie. To przytłaczające zmęczenie, które wielu odczuwa po posiłkach. Zauważysz, że znacznie się zmniejsza, ustępując miejsca większej dyspozycji. Twój ogólny nastrój znacząco się poprawia, ponieważ wahania glukozy bezpośrednio wpływają na twoje samopoczucie i równowagę emocjonalną, a stabilność przynosi więcej lekkości. Zauważysz fantastyczną poprawę trawienia, co jest ogromnym bonusem, zwłaszcza dla tych, którzy cierpią z powodu obawianego leniwego jelita i jego dyskomfortu. I jest tego więcej. Błonnik rozpuszczalny również potężnie przyczynia się do zdrowia twojego serca, ważnego organu, pomagając obniżyć poziom złego cholesterolu, L D L, czynnika ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Ponadto sprzyja on długotrwałemu uczuciu sytości, pomagając ci czuć się najedzonym przez dłuższy czas, a w konsekwencji skuteczniej kontrolować wagę, co jest kluczowym i decydującym czynnikiem w zarządzaniu cukrzycą typu dwa i twoją jakością życia. Włączenie tego transformującego nawyku do twojej codzienności jest o wiele, wiele łatwiejsze niż sobie wyobrażasz. Nie potrzebujesz skomplikowanych diet, radykalnych ograniczeń ani dodatkowych wydatków, które obciążają portfel. Piękno tkwi w prostocie. Może zaczniesz od dodania łyżki owsa do śniadania, zmieszanego z mlekiem, jogurtem czy owocami. Albo dokonasz inteligentnej wymiany, zamieniając biały chleb na pełnoziarnisty. Włączyć jabłko ze skórką, które jest praktyczną i pyszną przekąską, do popołudniowej rutyny.
Soczewica i fasola to doskonałe i wszechstronne źródła błonnika, które można spożywać kilka razy w tygodniu jako część głównych posiłków, dodając smaku i wartości odżywczych. Małe zmiany, wprowadzane codziennie z konsekwencją, sumują się w wielkie rezultaty i zauważalną transformację. Jeśli mobilność jest wyzwaniem, skup się na produktach łatwych do przygotowania i spożycia, takich jak już obrane owoce czy gotowane warzywa. Najważniejsze jest, aby zrobić pierwszy krok i być dla siebie wyrozumiałym w tym procesie. Historie wielu ludzi takich jak ty są największym dowodem na niezaprzeczalną moc tego nawyku. Poznałem inspirujący przypadek pani Marii, siedemdziesięciodwuletniej kobiety, która pod czujną i niezbędną opieką lekarza i dietetyka zaczęła włączać do swojego śniadania prostą, ale potężną miseczkę owsianki z owocami bogatymi w błonnik, a do głównych posiłków trochę więcej warzyw i zieleni. W ciągu zaledwie kilku miesięcy zauważyła, że poziom jej glukozy ustabilizował się w imponujący sposób, a ku jej ogromnej radości i radości jej rodziny udało jej się zmniejszyć dawkę jednego z leków, odzyskując wolność, której od dawna nie czuła. Albo pan Józef, sześćdziesiąt osiem latek, który postanowił zrobić prosty, ale znaczący krok, zaczął zamieniać biały ryż na pełnoziarnisty i dodawać więcej roślin strączkowych, takich jak ciecierzyca i soczewica, do swojej codziennej diety. Dziś opowiada, że ma znacznie więcej energii na zabawę z wnukami, żyje każdą chwilą z większą intensywnością i mniej odczuwa wzloty i upadki cukrzycy, które wcześniej go wyczerpywały i zniechęcały. To nie są odosobnione historie, to namacalne rezultaty, które często się powtarzają, pokazując, że prawdziwa magia dzieje się, gdy nauka o żywieniu spotyka prostotę i wytrwałość dobrego nawyku włączonego w codzienność. Naturalne jest odczuwanie, że zmiana nawyków jest trudnym zadaniem, zwłaszcza po tylu latach z ustalonymi wzorcami. Ale niezrównane piękno tego jednego prostego nawyku polega na tym, że nie wymaga on rewolucji o sto osiemdziesiąt stopni, a raczej stopniowej i delikatnej ewolucji, krok po kroku, we własnym tempie. Zacznij od małych porcji, eksperymentując i odkrywając, co działa najlepiej dla ciebie. Jeśli owies nie jest twoją kulinarną pasją, nie martw się. Odkryj inne wspaniałości, takie jak soczysta gruszka, pożywna guawa, czy malutkie, ale potężne nasiona chia lub siemię lniane, które można łatwo dodać do jogurtów, koktajli, sałatek, a nawet wody. Głównym sekretem jest konsekwencja, to robienie czegoś każdego dnia. Zacznij dziś, z tym, co masz pod ręką i gdzie jesteś, bez niepotrzebnego perfekcjonizmu. Świętuj każde małe zwycięstwo, każdy zdrowy wybór, ponieważ sumują się one i napędzają twój postęp. Otwarcie rozmawiaj z rodziną i proś o bezwarunkowe wsparcie, są oni twoimi największymi sojusznikami i mogą być stałym źródłem motywacji w tej podróży.
I pamiętaj zawsze, z krystaliczną jasnością, ten prosty i niezwykle potężny nawyk jest niezwykłym narzędziem, ogromnym impulsem dla Twojego zdrowia, ale działa w połączeniu z tym, co najważniejsze i niezastąpione, ciągłą opieką profesjonalną. Twój lekarz i dietetyk są fundamentalni i niezbędni w tej podróży. Posiadają głęboką wiedzę, aby pomóc Ci dostosować odżywianie w spersonalizowany sposób, zoptymalizować leki, jeśli to konieczne, i, co najważniejsze, zrozumieć specyficzne i unikalne potrzeby Twojego ciała. Ten film i nawyk, który proponujemy, są cennym uzupełnieniem, potężnym kluczem do otwarcia drzwi do pełniejszego, bardziej energicznego życia i większej kontroli nad cukrzycą, ale zawsze pod wyspecjalizowanym i bezpiecznym kierownictwem tych, którzy głęboko rozumieją temat. Twoje zdrowie zasługuje na tę współpracę. Więc, jaki jest Twój następny, decydujący krok? Czy jesteś naprawdę gotowy, aby przyjąć ten prosty i łatwy nawyk i zacząć przekształcać swoją walkę z cukrzycą typu dwa w podróż zwycięstwa i dobrego samopoczucia? Decyzja należy wyłącznie do Ciebie i ma ona moc zmiany Twojej rzeczywistości. Wolność zdrowszego życia, z większą energią, lepszą dyspozycją i większą radością jest w zasięgu Twojej ręki, czekając, aż będziesz mógł ją w pełni przeżyć. Zacznij już dziś, bez zwlekania, bez wymówek, bez odkładania korzyści, na które zasługujesz. Udostępnij ten film każdej osobie, którą kochasz i która może ogromnie skorzystać z tych informacji, które mają prawdziwą moc zmieniania życia. Razem możemy szerzyć nadzieję, wiedzę i motywację, które w rzeczywistości mogą przekształcić rzeczywistość wielu Polaków, którzy codziennie zmagają się z cukrzycą. Twoja przyszłość z większym zdrowiem, większą witalnością i lepszym samopoczuciem czeka na Ciebie i jest ona o wiele jaśniejsza i bardziej obiecująca, niż sobie wyobrażasz. Czy widzisz teraz, jak jeden prosty nawyk, stosowany konsekwentnie, z informacją i odpowiednią opieką profesjonalną, może być kluczem do tak wielkiej transformacji w Twojej codziennej walce z cukrzycą typu dwa? To jest moc informacji połączona z postawą, która tkwi w Twoich rękach, prawdziwa, dostępna i zdolna do wywoływania głębokich zmian. Jeśli ta wiadomość do Ciebie trafiła, lub jeśli od razu pomyślałeś o kimś, kto pilnie musi ją usłyszeć, najlepszym sposobem na wyrażenie wsparcia i pomoc w szerzeniu tego światła jest pozostawienie lajka pod tym filmem i udostępnienie go wszystkim swoim przyjaciołom i rodzinie, aby więcej osób zostało pozytywnie dotkniętych tą prawdą.
A żeby nadal otrzymywać praktyczne i inspirujące wskazówki, które naprawdę mogą mieć istotny wpływ na Twoje zdrowie i jakość życia, nie wahaj się zasubskrybować naszego kanału i aktywować wszystkie powiadomienia, gwarantując, że nie przegapisz żadnej cennej i transformującej treści. Twój aktywny udział w komentarzach jest również niezwykle cenny. Opowiedz nam, jaki prosty nawyk już z powodzeniem wdrożyłeś lub jaki planujesz zacząć wprowadzać już dziś. Razem mamy zdolność i siłę do budowania tętniącej życiem społeczności wzajemnego wsparcia i ciągłej inspiracji do pełniejszego, zdrowszego i pełnego możliwości życia. Twoja osobista podróż w poszukiwaniu trwałego dobrego samopoczucia zaczyna się teraz. Jaki będzie Twój pierwszy, mały i potężny krok?